Jest też rozmowa nad tym modelem finansowania oświaty i nad oświatą, jak powinna wyglądać, i wydaje się również, żeby pokazać też, czy, czy żeby w świat szedł przekaz, jak faktycznie to wygląda od naszej strony samorządowej. To są spore kwoty i spore liczby. Ja myślę, że płynnie przejdziemy do tej prezentacji, którą przygotowaliśmy tak na podstawie danych, które spłynęły z wszystkich gmin oprócz Kamieńca. To, na czym się skupiliśmy, to wydatki w sumie, czyli wydatki na oświatę, które przekazują samorządy wprost, no i dochody, które są dochodami z, pochodzącymi głównie z subwencji oświatowej i z dotacji. W przypadku gmin to są dotacje przedszkolne. Czyli to wydatki to mówimy o wynagrodzeniach wraz z pochodnymi nauczycieli, dotacje dla szkół, stowarzyszeń to jest to, co przekazujemy niejako na stowarzyszenia, szkoły niepubliczne. Pozostałe koszty to są różne, czyli takie w różnych częściach naszych budżetów gminnych środki, to też jest spora pozy- pozycja. Wydatki majątkowe no to są te inwestycje, które są realizowane w budynkach oświatowych, dowożenie szkolenia pracowników szkół, przedszkoli, specjalna organizacja nauki, też są dzieci z, orze- dzieci z orzeczeniami w naszych placówkach i to jest też, to jest też dowóz tych dzieci do placówek poza naszym terenem naszych gmin, a też utrzymanie tych dzieci w tych placówkach, także to są też spore pozycje. Z E D P S dla emerytów i szkół przedszkoli. To, co można zauważyć, że w każdym roku ponad dwa miliony to jest kwota, która jest wygospodarowana z budżetu powiatowego do tej kwoty, która spływa z, z dotacji, subwencji krajowej, tak? Pomimo też aktywnej pracy nad siatką szkół powiatowych, bo rok, pamiętam, że był taki przelicznik, że w kadencji jedna szkoła ponadgimnazjalna e, traciła byt, czy wychodziła niejako z, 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 z siatki tej powiatowej.
No i jeżeli chodzi o powiat, to w tym roku ta kwota pójdzie i to znacząco do góry, ponieważ czterysta tysięcy zostało przeznaczone na podwyżki dla pracowników obsługi. I tego się też tutaj właściwie nie bierze pod uwagę, że to spada na barki powiatu. A trzeba było podnieść te pensje, ponieważ oni już się nie mieścili w tym minimum krajowym.
Przechodząc dalej, gmina Stoszowice, tu mogę powiedzieć, tu mogę powiedzieć trochę więcej. Tak jak Państwo widzą, dwa tysiące szesnasty rok to jest kwota wydatków na poziomie pięć milionów sześćset. Ona się waha, w siedemnastym roku to było pięćset tysięcy mniej, w osiemnastym podobna kwota do tej w roku szesnastym, jeżeli mówimy o wydatkach. Aczkolwiek no, subwencja z roku na rok jest niższa i ona nie wynika tylko z ilości uczniów uczęszczających do naszych placówek, A wynika z, ze wskaźników, które są wprowadzane. Czyli to jest no niejako takie czterdzieści procent gmina Stoszowice musi ponad dwa miliony wyasygnować ze swojego budżetu. A dla porównania y, y, przedstawię takie inne, inne liczby duże w budżecie. Wydatki majątkowe, czyli te wolne środki, które można przeznaczyć na inwestycje, na remonty dróg, chodników, kanalizacji, też y, wydatki w infrastrukturę oświatową. No to jest kwota około półtora miliona złotych, czyli przez, przez to, że subwencja oświatowa nie wystarcza na pokrycie całości funkcjonowania systemu oświaty, no gmina ma ograniczone możliwości, jeżeli chodzi o inwestycje. No też należy zauważyć tą sprawę, jeżeli chodzi o oświatę całościową gmin, że zabezpieczenie środków czy zabezpieczenie miejsc przedszkolnych to jest też dosyć spora pozycja. W naszym przypadku to jest ponad milion dwieście tysięcy rocznie, z czego dotacja przedszkolna jest na poziomie około dwustu tysięcy. No i kolejna duża pozycja w tym całym budżecie to są dowozy, które w naszym przypadku, w naszym przypadku to jest kwota od dwustu sześćdziesięciu siedmiu tysięcy w dwa tysiące szesnastym roku po czterysta trzydzieści pięć tysięcy w roku dwa tysiące osiemnastym.
Tak, mimo że procentowo może to są porównywalne te procenty, natomiast jeśli chodzi o te większe gminy, no to już kwoty są wyższego rzędu i tak z panem dyrektorem analizowaliśmy w zeszłym tygodniu te, te kwoty, które musimy dopłacać do utrzymania oświaty, no to one są, jeżeli popatrzymy tylko na rok dwa tysiące osiemnasty, utrzymanie oświaty w gminie Ziębice kosztuje nas ponad osiemnaście i pół miliona złotych. Dostajemy z budżetu państwa na to tylko dziesięć i pół miliona, czyli praktycznie osiem milionów musimy dopłacić z naszego budżetu. Za te osiem milionów naprawdę można zrobić wiele rzeczy w gminie. Natomiast my praktycznie w tej sytuacji nie mamy żadnego pola manewru, bo szkoły musimy utrzymać, przedszkola musimy utrzymać, dowozy musimy zapewnić, wyżywienie dzieci musimy zapewnić. Więc to są tak naprawdę środki, którymi, e, którymi wspomagamy państwo tak naprawdę. To są na, nasze dochody, które przeka- przekazujemy na funkcjonowanie tego, co z założenia powinno państwo sfinansować. E, procentowo to się przedstawia tak, że pięćdziesiąt osiem procent te, tej kwoty to właśnie finansuje państwo, czterdzieści dwa procent finansuje z budżet gminy. Tutaj ch- chciałem też zwrócić jeszcze uwagę na jeden aspekt, o którym myślę też porozmawiamy, a mianowicie na to, jak wpłynie reforma oświaty na, na sytuację w gminie. I dzisiaj Jesteśmy w momencie, kiedy planujemy organizację roku szkolnego dwa tysiące dziewiętnaście dwa tysiące dwadzieścia i, i widzimy ogromny problem kadrowy, który dotyka gminy. Może u Was nie jest to tak widoczne, natomiast ja powiem na przykładzie chociażby jednej szkoły ziębickiej. Jedna szkoła podstawowa w Ziębicach to jest około dziesięciu nauczycieli mniej w przyszłym roku szkolnym. To są umowy czasowe, na czas określony, to są jakieś umowy na, na niepełny etat, ale dziesięć osób z jednej tylko szkoły odejdzie. To samo mamy, jeśli chodzi z administracją i obsługą. Praktycznie każdego pracownika, który jest w stanie, nie wiem, przejść na emeryturę czy skorzystać z innych świadczeń, namawiamy do tego, żeby stworzyć te miejsca pracy dla, dla tych, którzy zostają. Jesteśmy przed taką dużą operacją w tym roku, mianowicie przenoszenie szkoły podstawowej numer dwa z parku, z Placu Wolności na, na ulicę Spacerową. I w tym momencie w Ziębicach praktycznie zostajemy z dwoma placówkami, z szkołami podstawowymi w dwóch, jak gdyby, no, obrazowo mówiąc, obiektach. I to też będzie duży, duży koszt finansowy, jeśli chodzi o dostosowanie już takie kompleksowe tej szkoły podstawowej na Spacerowej, no i całą, całą, całą operację przeprowadzki.
Ciekawe, jak ta cała reforma w ostateczności wpłynie na, na procent udziału gmin w wydatkach na oświatę, bo tak naprawdę w pewnym momencie, mając parę szkół podstawowych jeden sześć i mając gimnazjum, to okazuje się, że w gimnazjum były klasy dwudziestocztero-dwudziestopięcioosobowe. W szkołach podstawowych ze względu na demografię jest to różnie. Klasy mniej liczne, można powiedzieć, będą funkcjonowały później aż do klasy ósmej. To może mieć też wpływ taki, że procent udziału gminy niekoniecznie będzie malał, ale będzie wzrastał. Natomiast dwie kwestie, jeżeli chodzi o subwencje, no, są moim zdaniem niekorzystne dla każdej gminy, bo część subwencji można powiedzieć, że jest dotacją. Chodzi tutaj o tą część, która jest ze wskazaniem na specjalną organizację nauki. No, ja nie mówię, że te dzieci z orzeczeniami powinny być gorzej traktowane, natomiast jakby się nie patrzeć, jest to wskazanie, które no, powoduje, że te środki finansowe, które są znaczone, no, nie można wykorzystać na inne cele. Druga kwestia, myślę, że dla naszych gmin, może oprócz Ząbkowic Śląskich, mniej korzystna, to są rozliczenia pomiędzy gminami. Chodzi mi tu szczególnie o te rozliczenia, które są związane z uczęszczaniem dzieci do przedszkoli w sąsiednich gminach. Z tego, co ja tutaj widzę z wyliczeń, to dla gminy Ziębice tego typu rozliczenia są bardzo niewygodne, bo powodują może nie aż takie wielkie kwoty, ale jednak dla naszych gmin kwota rzędu osiemdziesięciu osiemdziesięciu tysięcy, która musi wypłynąć z naszego budżetu, żeby zasilić budżety najczęściej gmin dużo bogatszych, no to jest to problematyczne. Stołówki, świetlice, no nie wycofaliśmy się ze stołówek, kiedy była tendencja taka, żeby przenosić wyżywienie do cateringów, do firm cateringowych. Dzisiaj tendencja jest zupełnie inna. Tworzyć stołówki. Myślę, że to, że zachowaliśmy je do tej pory, powoduje, że nie musimy je na nowo jakby odtwarzać. Dowożenie to jest znacząca część w budżecie oświaty, ale gmina jest tak rozległa, a sieć szkół, można powiedzieć, wyczyszczona, bo są szkoły w Ziębicach dwie, w Henrykowie, no i jedna w południowej części gminy w Niedźwiedziu. Powoduje to, że tych kilometrów jest naprawdę bardzo dużo robionych przez autobusy. No, pozycja znacząca trzy, przechodząc na przewoźnika zewnętrznego, byłaby mniejsza, trudno w tej chwili powiedzieć.
Jaka to jest kwota tak mniej więcej?
To jest w tej chwili około osiemset tysięcy złotych, przy czym autobusy mamy własne, dodatkowo wykorzystywane, jeżeli chodzi o wypoczynek, czy też dowóz dzieci na y, zawody sportowe, konkursy przedmiotowe. No, są wykorzystane te autobusy jeszcze dodatkowo. Tak naprawdę y, środki, które uzyskujemy z subwencji, no to wystarczają tylko i wyłącznie na wynagrodzenie wraz z, z pochodnymi, gdybyśmy nie mieli dodatkowych wydatków, chociażby związanych z dotacjami dla placówek niepublicznych czy publicznych prowadzonych przez inną, nie przez gminę Ziębice, tylko przez inny organ prowadzący.
To jest też istotne, że tak naprawdę szkoły gminy tracą jeden rocznik, jeden rocznik gimnazjalny na rzecz ośmioklasowej szkoły podstawowej, czyli ta subwencja będzie na pewno niższa, bo różnie jeżeli chodzi o wielkość gminy, ale u nas to będzie na pewno dwadzieścia kilka osób do, do trzydziestu, do trzydziestu, prawda? Jeżeli jest dużo bardziej rozległa placówka czy sieć szkół, to koszty zostają co najmniej te same lub wyższe, bo, bo ten zasób jest i to kadrowy, i majątkowy.
Kwoty, które tutaj są prezentowane na slajdzie, finansują jeden obiekt, to jest, kiedyś to był samorządowy zespół szkół, teraz jest szkoła podstawowa z klasami gimnazjalnymi. Różnica między wydatkami a dochodami, patrząc na te przedstawione słupki, rośnie od dwa tysiące szesnastego. Nie ma tutaj roku dwa tysiące dziewiętnastego, gdzie, gdzie jest wzrost jeszcze o dwieście tysięcy, także jak w roku dwa tysiące szesnastym różnica między wydatkami i dochodami osiemset sześćdziesiąt jeden tysięcy wynosiła, to już w dwa tysiące siedemnastym milion sto trzydzieści siedem, osiemnasty milion sto osiemdziesiąt osiem, a tak jeszcze dopowiem, że plan, jaki mamy na dwa tysiące dziewiętnasty rok i to taki y, uszczuplony y, po stronie wydatków dla szkoły podstawowej, to jest milion czterysta pięćdziesiąt cztery. Po prostu no, subwencja jest coraz niższa y, z uwagi głównie na mniejszą ilość dzieci. Także wydatki na oświatę w stosunku do budżetu, do wydatków bieżących w gminie, to jest, kształtuje się tak na poziomie trzydzieści procent. Subwencja z kolei kształtuje się na poziomie trzech milionów trzysta w takich granicach. Nie zabezpiecza nawet wydatków szkoły podstawowej, gimnazjum, no i świetlicy szkolnej. Tak jak przykładowo trzy miliony trzysta wynosi subwencja oświatowa, to wydatki na szkołę podstawową trzy miliony pięćset. Także oprócz tego w swojej jednostce mamy dowożenie. No to wiadomo, że finansowane jest w całości z budżetu gminy, kształtuje się na poziomie dwustu do dwustu dziesięciu tysięcy złotych. I dostajemy też dotację przedszkolną, zarówno na przedszkole niepubliczne, jak i przedszkole Zielona Dolina. Na wydatki około dziewięćset tysięcy, dotacja wynosi sto dziesięć tysięcy osiemset trzydzieści siedem.
Roku jest milion trzysta różnicy między wydatkami i dochodami. Oczywiście ten dwa tysiące siedemnasty związany był z tym, że była wielka inwestycja, trzy i pół milionowa termomodernizacja i nasz udział, y, czyli środki własne, milion trzysta, czyli praktycznie widać, że ten sam <clears throat> poziom. No, no w dwa tysiące osiemnastym wyszło to milion, milion sześćset. Generalnie, generalnie do płata do samych funkcjonowania szkół, czyli te pozycje pierwsze, czyli wynagrodzenia, dowozy i tak dalej, to jest około trzysta tysięcy, resztę w granicach osiemset tysięcy, yy, tak, no, osiemnaście milion złotych to, to funkcjonowanie przedszkoli. Yy, także mniej więcej tak to się ma. Czy coś się zmieni? No boję się, to co powiedział burmistrz Ziębic, że niestety to skutki znowu nas dosięgną, jeśli chodzi o być może te, te działania rządu względem nauczycieli. Natomiast jeśli chodzi o te koszty inne, czyli związane z transportem, to akurat tak się dobrze złożyło, że mamy dwie szkoły, dojazdy są stosunkowo niewielkie, czyli płacimy około dwieście tysięcy złotych rocznie. Natomiast są wysokie koszty związane właśnie z dopłatą do innych gmin i to już jest kwota no, no potężna, bo ponad, ponad dwieście trzydzieści tysięcy i za funkcjonowanie przedszkola niepublicznego, czyli prowadzonego przez siostry <clears throat> Jadwiżanki w Brzeźnicy, dwadzieścia pięć tysięcy miesięcznie, czyli to daje
trzysta tysięcy.
No, tam akurat fajnie się im też składa, że mają dwójkę dzieci niepełnosprawnych. Niestety cała tutaj subwencja, dotacja w wysokości chyba pięciu tysięcy z groszami idzie tam. Yy, tym bardziej, że no, mamy przygotowanych co najmniej dwadzieścia do dwudziestu pięciu miejsc i więcej jeszcze w przedszkolu. W przedszkolach, bo u nas funkcjonują jakby jedno przedszkole, ale z oddziałem w Przyłęku, tam gdzie jest gimnazjum. Także to tak się jakoś wszystko układa. Natomiast co do organizacji, tak od razu wspomnę, roku <clears throat> szkolnego dwa tysiące dziewiętnasty dwa tysiące dwudziestego, to też kilka tutaj takich paradoksów wychodzi, bo myśmy oczywiście przewidywali, że, że, że pewne ruchy tak się staną i jesteśmy na etapie już, nazwę to, likwidacji gimnazjum, ale już rok wcześniej przenieśliśmy za porozumieniem stron część nauczycieli, czyli połowa nauczycieli przeszła już do szkoły, czyli do zespołu szkolno-przedszkolnego. Oczywiście układ nauczania był taki, że nauczyciel gimnazjum miał zawsze uzupełnione, uzupełniające lekcje w szkole, czyli w zespole szkolno-przedszkolnym i odwrotnie. No i teraz, gdy kończy tutaj na dzień trzydziestego pierwszego sierpnia działalność gimnazjum, no to oto taki paradoks, że musisz dać nauczycielom odprawę, czyli tutaj sześciomiesięczną, na dzień trzydziestego pierwszego sierpnia, bo tam zostało jeszcze sześciu czy ośmiu nauczycieli. I jeżeli oczywiście jest ten, to zabezpieczenie etatów, to masz obowiązek przyjęcia tych nauczycieli, jeśli zadeklarują chęć pracy z powrotem. Zrobiliśmy to mniej więcej w ten sposób, że no niestety y, powiedzieliśmy, że no, część nauczycieli jednak w sposób, czyli, czyli za porozumieniem stron przeszła w ubiegłym roku wcześniej, czyli nie korzystając z tej odprawy sześciomiesięcznej i liczę, że też te, tych sześciu nauczycieli uczyni podobnie, a mianowicie w taki sposób, że do końca miesiąca kwietnia podpisujemy też porozumienie, czyli pracownik obecnie gimnazjum będzie pracownikiem już zespołu szkolno-przedszkolnego. Odwrócą się tutaj proporcje co do godzin i wtedy unikniemy po prostu tych odpraw z tego względu, że byłoby tak w moim odczuciu takie potrójne płacenie, <clears throat> bo zabezpieczamy wszystkim nauczycielom, tak się złożyło oczywiście podciągając mniej więcej tutaj dodatkowe godziny świetlicowe, później tam jeszcze jakieś dodatkowe, że wszystkim nauczycielom zabezpieczamy etaty, ale z tą świadomością, że będą to etaty praktycznie puste, bez nadgodzin, czyli też ta świadomość, że około stu do stu dwudziestu tysięcy będzie na koniec roku to wyrównanie nauczycielom do ich pensum.
To też jest taki szerszy obraz na, na tą oświatę w naszych gminach. To, co warte chyba podkreślenia i to, co powiedział pan burmistrz Ziębic, że tak naprawdę jesteśmy z nauczycielami tutaj, żeby pokazać, jakie są proporcje w tych naszych budżetach samorządowych, czyli ile, ile otrzymujemy też niejako na te wynagrodzenia, ile nas kosztuje cały system, a niejako oświata to jest domena rządowa, która pobiera po to podatki, żeby tą oświatę też w pełni finansować.
Zmieniają się zadania dla szkoły. W ramach pomocy psychologiczno-pedagogicznej tam są na przykład różne nowe formy wprowadzone, które też mają swoje koszty. No i tutaj może samorządowcy, Państwo nie, nie, nie mówicie o tym nieskromnie, ale ta oferta szkół jednak wciąż, wciąż jest wzbogacana, bowiem takie oczekiwania są mieszkańców i zabezpieczane są te potrzeby. Przed laty nasze szkolne świetlice pracowały w niewielkim wymiarze. Dzisiaj to są świetlice pracujące do późnych godzin popołudniowych, bo fakt, wskazują na to potrzeby rodziców. Tutaj też trzeba wspomnieć o tym, że jednak ta staranność i determinacja organów prowadzących, ale też i nauczycieli, i dyrektorów jest olbrzymia w pozyskiwaniu środków pozabudżetowych na doposażenie szkół w sprzęty, na prowadzenie atrakcyjnych form zajęć pozalekcyjnych dla dzieci.
Natomiast oczywiście duże dochody są właśnie, jeśli chodzi o te środki z różnego rodzaju programów. No nam się tu ostatnio, że tak powiem, udało taki program Szkoła Marzeń, gdzie no, pięćdziesięciu uczniów przez okres dwóch lat dostaje stypendium tam po sto złotych miesięcznie przez okres dziesięciu miesięcy. Oczywiście tutaj dodatkowo nauczyciele mają dodatkowe zajęcia. Potem na edukację, czyli sześćset tysięcy jakby z takiego programu, to już jest całkiem pokaźna kwota, doposażenie jednak klas, czyli mówimy tu cały czas o tych tak zwanych miękkich wydatkach. Także to jest też istotną, istotnym elementem dochodów i też wydatków, ale zwiększa poziom nauczania i jakości nauczania. Myślę, że musi być też powoli zmieniany sposób dotowania, bo co się zauważa, no, oddziały szkolne, klasowe to jest już dzisiaj między dwanaście a osiemnaście dzieci. I dotacja no, powinna być mimo wszystko już do oddziału, żeby nie tracić jakości, a nie do dziecka. Stąd też proszę zobaczyć dzisiaj dwadzieścia pięć, a, a dwanaście, piętnaście to u mnie jest praktycznie normą w większości przypadków, bo nie zrobisz oddziału już dwadzieścia sześć, albo jak już podzielisz później tam znowu na, jakby te, tą, tą ilość na, na dwie grupy, znowu do jakiejś tam yy, edukacji, nie wiem, czy językowej, czy jakiejś innej. I, i to są już w całym zestawieniu bardzo pokaźne sumy. Także dotowanie do oddziału, nie? Żeby tutaj nie stracić na, na też jakości edukacji.